Cześć widzowie, dzisiaj sobie powiemy o opuszczonym sanatorium. To kompleks sanatoriów i szpitali wybudowanych w latach 1898 i w 1930 roku na potrzeby chorych na gruźlicę, zlokalizowanych w otoczeniu lasów, miał służyć jako oaza zdrowia dla pacjentów. Z czasów stał się jedynym z największych ośrodków leczenia gruźlicy, zdolny pomieścić tysiące pacjentów. Podczas I wojny światowej został budynek przekształcony w szpital wojskowy. W 1916 roku przebywał tam Adolf Hitler, leczący ranę odniesioną w bitwie po wojnie. Po wojnie obiekt powrócił do funkcji sanatoriów, ale w czasie II wojny światowej znów służył jako szpital wojskowy. Po zakończeniu służył jako radziecki szpital wojskowy. I z czasem większość budynków została porzucona i opuszczona. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i za oglądanie moich odcinków i dziękuję za uwagę. Cześć widzowie, trzymajcie się, do następnego filmu.